No, witajcie moi drodzy, święta tuż, tuż, oj, czas się bać, no nie? Bo wiadomo, że są tacy ludzie, którzy wtedy nas gonią, ale my pokażemy. Widzicie, ja już się przygotowuję do świąt, więc my pokazujemy tutaj, że się opieramy, poubieramy właściwie czapeczki, kolorki i będzie dobrze. Czemu o tym wspominam? Moi drodzy, kiedy my działamy siłą energii, nieważne czy to jest pole duchowe, programowe, czy już są pasma boskie, ale tu na dole, kiedy się schodzi, to wszystko uruchamia energię, a energia oczywiście w jakiś sposób transformuje materię, która jest gęstą energią. Więc tutaj bardzo ważne jest, by w tym czasie zachować tak zwaną uzdrowieńczą, energetyczną kwarantannę, bo emocje to energie, bo pole mentalne, czyli myślenie, to energie, bo pole kwantowe, gdzie to się już wszystko zaczyna przeobrażać i schodzić w dół, to też świat energii. I tutaj właśnie taką kwestią palącą, istotną jest, by była cisza. Jak jest cisza, moi drodzy, taka cisza w eterze, cisza energetyczna, to my się tak bardzo nie przejmujemy. To włączymy ciekawy program, to powiemy, żeby pies skoczył do sklepu po hamburgera, oczywiście z marchewki i wszystko tak miło brzmi. No ale jak przyjdą nie te dzieci, co trzeba, czyli mówimy o wstanie, który nie jest sprzyjający zdrowieniu, albo chłop, czy ktoś inny, no nie będzie cały czas burzył ten spokój, to moi drodzy, w tym czasie świąt wystarczy im powiedzieć, żeby się przygotowywali, żeby już chodzili po tych rynkach, żeby się na to nakręcali i najlepiej, żeby tak dopiero za kilka dni wrócili, abyśmy mieli czas właśnie na tę szczęśliwość. A jak nie stać was na to, to sobie po prostu wyobraźcie, że każdy z nich, łącznie z psem i z kotem, nosi mikołajowe czapki na głowie. Przez to wam się lepiej zrobi i od razu te procesy uzdrowieńcze właściwie wychodzą. I naprawdę tak jest. Powiedzmy sobie, że jestem chory, no nie, moja wibracja jest na poziomie 40%, bo ona wtedy spada, ktoś mnie uzdrawia, moja wibracja leci do 70%. Przychodzę do domu, już wiem, do której wersji mojego domu. O, już jestem w tym domu, tak. Okej, tylko jestem. I powiedzmy sobie, że przeleciało tam parę minut, już to spada do 50%, powiedzmy jest drugi dzień, już to spada do 10%. Czyli, moi drodzy, środowisko potrafi znacznie obniżać poziom naszej wibracji ponad stan naszej choroby. I tak jest, bo organizm, bo ciało fizyczne dość dzielnie się broni i one wibracje w sobie utrzymuje na wyższym poziomie niż środowisko, które niestety energetycznie się niepoprawnie zachowuje. Ci, którzy mają już tam widzenie albo jakoś biegle na skali to odczytują, to niech sobie to sprawdzą. Mogą wtedy, no nie, popatrzeć, który z domowników jest taki nieteges. Mąż, o tak, czapeczka, dziecko jedno, o, nawet nam sprzyja. Drugie, no niemożliwe, też nam sprzyja. No to co jest? Pies? O, pies bardzo podpadł, najgorszy tu ze wszystkiego. No nie, no to jemu też czapeczkę na głowę. A czemu? Bo to pies chłopa i nasiąkł jego wibracją. Naprawdę, no, najczęściej jest tak, że domownicy nas ściągają w dół, bo przecież wszyscy nadajemy na jednej fali, to jest taka średnia wypadkowa, jak chorujemy, to spada, chcemy się wyżej utrzymać, działanie uzdrowieńcze wychodzi ponad tę średnią, no i każdy to obniża. Więc na czapeczkę mikołajową możemy tu coś uszczknąć dla siebie, czyli wzmocni to działanie. Tak jak w szpitalu się leży, odpoczywa, a nie biega, hot dogów nie je, a nie zagląda do szafy po trunki. Wszystko zabronione, tylko jemy tabletki. Czyli kroplówki dostajemy. Nie wolno z łóżka wychodzić, a jak już to na 2 metry. Czyli jest taki reżim, dzięki któremu nie możemy się skaleczyć, nie możemy się zatruć, nie możemy się wściekać. Jedynie wtedy patrzymy jeden na drugiego i albo zaczniemy wspólnie o czymś mówić, albo się włączy telewizor i już będzie kaszana. Dobrze by było, gdyby nikt drobnych nie miał. Albo zaczniemy myśleć o rodzinie i wtedy samo połączenie z nią daje takie same efekty. Spadamy w dół i nagle, nie wiem jak się to urządzenie teraz nazywa, bicie serca gwałtownie wzrasta, pielęgniarka przychodzi i mówi, a co się z panią stało? Się pani ruszała, pani skakała, pani wyjściała? Nie, więc co się stało? O chłopie, pomyślałam. Oj, serce pobiło. Czyli kiedy my właśnie myślimy wtedy o trudnych życiowych sprawach, no to naprawdę nas się zaczyna gotować. Więc w tym okresie, kiedy macie właśnie wzrosnąć, a to jest czas świąteczny, myślcie o tych cudownych filmach, które obejrzeliście i zechciejcie, żeby tak zasnąć i się w takim filmie obudzić, nie wiedząc o tym, że się miało to, co po domu chodzi. Żeby tatuś z góry zmienił tę naszą rzeczywistość, a przynajmniej sobie to wyobrażać. Także, moi drodzy, ten świąteczny nastrój bardzo nam może w tym zdrowieniu pomóc. Dobrze, to zaczynamy.
Tutaj wiadomo, nasze dziewczyny są, tam dzwonią, Zosia od siebie, dziewczyny z Rusinowic, gotowe są do konsultacji. No ja to daję, bo niektórzy dzwonią do biura cały czas i pytają się o komórki, dlatego to tutaj daliśmy, no nie? Bo tam to szło pocztą pantoflową, a tutaj je wystawiamy, a niech cierpią, no nie? I już. Dobrze, jestem uzdrowicielem duchowym, mistrzem bioenergoterapii, autentycznym szamanem, jasnowidzem i tak dalej. Zdrowie, szczęście, rodzina, sukces to jest oczywiście nasz priorytet. Tutaj w tych dwóch wideoblogach dowiecie się, moi drodzy, co trzeba zrobić, żeby jak najlepiej wykorzystać to nasze spotkanie. No i proszę nie zapominać, że spotykamy się po to, by zwiększyć szanse na wyzdrowienie, by wesprzeć medycynę działaniem naturalnym, by połączyć duchową mądrość i moc z inteligencją i potencjałem ludzkich dokonań, bo wspólnym wysiłkiem osiągniemy więcej. No i dzięki temu zwiększymy wpływ na zdrowie fizyczne, energetyczne. Mówimy w tej chwili o psychice i umyśle, jak i o wprowadzimy nowe ustawienia w obszarze egzystencjalnym. Pamiętajcie, że bez względu na to, co w was siedzi, w czasie takiego jednego uzdrawiania naprawdę kasuję wszystko. Przeszłość niewłaściwą, kody przyszłości niewłaściwe, teraźniejszość niewłaściwą i tak dalej. Naprawdę. Oczywiście są przygotowane różne medytacje, które to samo robią, działania w cudach z Janem i psychologia umysłu, która też to robi, no nie, no tam szczegółowo, jeszcze na inne rzeczy też podkręca, bo na przykład na spotkanie, gdy idziemy z kimś, nie wiem jak się zachować, czy kwiatki wystarczą, można tam uruchomić lepszy obraz nas, czyli wszystko to, co na nas negatywnie oddziaływuje i odciąga nas od tego spotkania, jest tam na wiele godzin blokowane. Takie sztuczki są i operują na wspólnej energetyce ludzkości, bo tam są zawarte wasze kody. W ten sposób można wesprzeć. Można wesprzeć, byście byli spokojniejsi na sali sądowej, na obradach, w urzędzie, w skarbówce, w pytaniu o pracę. No mnóstwo jest tam takich ciekawych rzeczy. To tego nie ustawiam. Natomiast tu kasujemy to, co teraz wam szkodzi i tak dalej. Ale pamiętajmy, że to, co my kasujemy, nawet kody genetyczne z przeszłości i to, co się tworzy w przyszłości, a jest niewłaściwe, to to i tak będzie powolutku odżywać. Czemu? No bo wy zadajecie się ciągle z tymi ludźmi. Przecież my się nie możemy wyłączyć. I te kontakty z nimi, a więc kody zawarte w nich, które tworzą wspólny obraz energetyczny i charakterystykę energetyczną, to wszystko z powrotem powoli wraca. Dlatego ogólnie, jeśli potraficie, to stosujcie gdzieś takie potężne, czyszczące działanie raz na 3 miesiące i będziecie naprawdę czuć się lepiej. No ale nauczyć się żyć przyszłością to jest bardzo ważne. Życie marzeniami, nie tu i teraz. To jest błędne koło, ale no nie chcę tego za bardzo tłumaczyć, bo Wszyscy chwalą to tu i teraz. Tu i teraz to jest, o, teraz się skupiłem na tym, żeby było fajnie. O, zobaczcie, jestem rozległy, mam związki z przyrodą, z mamutami z przeszłości, z kosmosem, z gwiazdami. Cały czas się jest połączonym, tylko my tego nie czujemy. Nie czujemy i nie wiemy. Natomiast UFO doskonale sobie z tego zdaje sprawę i wtedy, kiedy przystępuje do jakiejś formy tutaj ograniczania naszej energetyki, to tworzy na przykład zaporę wokół Ziemi. Prosta jedna, tam gdzieś satelita niewidoczna, swoje promieniowanie daje i człowiek potrafi wtedy w swoim dobru osłabnąć o 20-30%. No to moi drodzy, o czym to będziemy mówili? To jest tylko jedna sztuczka. Dlatego to kasowanie, no nie tego wszystkiego powoli... Aha, przepraszam, teraz mówiliśmy o tu i teraz. I właśnie wtedy, kiedy my skupiamy się na tu i teraz, to tak jak w buddyzmie, robi nam się dobrze, my jesteśmy sympatyczni, jest nam przyjemnie, ale my tu i teraz odcinamy się od wszystkiego, co było. Nie dopływają informacje, nie dopływa wsparcie z naszej góry, a one cały czas jest, tylko my je odrzucamy, ale ono jest. I my, wbrew pozorom, stajemy się słabi, wyciszeni i mówimy, o, jak mi dobrze w tu i teraz, ja już się niczym nie przejmuję, jestem taki spokojny, o jaki spokojny. I wtedy tacy ludzie, którzy praktykują właśnie te tu i teraz, praktykują pewne oszukańcze medytacje na wyciszenie, to się wycofują z walki o własną godność, z walki o to, by było lepiej, przyjmują wszystko tak, jak jest, bo jeszcze im się dodatkowo programowo wmawia, że po śmierci zostaną nagrodzeni. Za co? Za naiwność? Za co? Za to, że nie korzystali z mięśni i mocy energetycznej, że się nie uczyli człowieczeństwa? No i takich chwytów jest więcej. Nie ma tu i teraz, chyba że chce się na chwilę oddzielić, bo wreszcie pani flaszka przyszła, twój kumpel pies też kieliszek tutaj przyniósł. Oczywiście, że to jest woda marchewkowa i wtedy pijecie. Pies merda ogonem, łapą ci coś tłumaczy, a ty jo, jo, jo. I to jest właśnie to, co jest najpiękniejsze, ta współkomunikacja. Może nie współtworzenie, ale jakaś forma aktywnego współistnienia jest. To jest niby żart, ale i niekoniecznie, bo są ludzie, co ze zwierzątkami rozmawiają i zwierzątka im donoszą. Jak się czasami ogląda te programy, to się w głowie nie mieści. Pani się pyta kota, czy co pan tam robi. Kot jej mówi i ona woła do chłopa do łazienki, co ty tam robisz, to i to. A on szuka potem kamer, wszystkiego i tak dalej. Nie może zrozumieć, skąd ona wie. Czy ona jest jasnowidzką?
Ale gdyby ona zdradziła, że to robi kot, to mógłby on niechcąco powiedzieć kotu, żeby się wynosił. No ale program był nagrany, to przecież i tak się dowie. Więc trochę tam jest radości, trochę tam jest krętactwa, ale naprawdę ze zwierzątkami się mówi. Mówię to o tym, bo zbierze się Wigilia <laughs> i zwierzątka mogą dużo donieść. Albo my się nagle otworzymy na to wszystko i będzie się nam wydawało, że mówią. Chociaż może by warto czasami coś niecoś wiedzieć, zwłaszcza gdyby tyczyło się to kodu do kasy pancernej. Dobrze, moi drodzy. Już przygotowani jesteśmy do działań. Tu, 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 dobrze, lecimy dalej. No i oczywiście po spotkaniu jeszcze troszeczkę może się uda coś tam zrobić dodatkowo. Zamknijcie oczy i pozwólcie się unieść ku niebu. Niech wszystko, co nas wspiera, ustawi was na firmamencie duchowego nieba jako tych, którzy chcą być zdrowi, szczęśliwi i nad życiem panujący. Oddychajcie równo i spokojnie. W ciszy i natchnieniu czekajcie na cud ponownych narodzin. Duchowe światełko wypełnia wasze życie, wasze domy, całą waszą egzystencję. Światełko koduje się także waszej przeszłości i przyszłości, a wszystko po to, by usunąć z waszej podświadomości ból nieprzepracowanych spraw, a w przyszłości po to, by nadać jej niebywałą klarowność, taką twórczą przejrzystość, dzięki której będziecie mogli ją kształtować dużo łatwiej niż dotychczas. Teraz proszę osoby, które wykupiły działania na swoich bliskich, by ujrzały ich w tej chwili okiem swojej wyobraźni i wypowiedziały ich imiona na głos lub po cichu. Wtedy to dopiero za waszym przyzwoleniem zostanie stworzone połączenie między nimi a mną, jak i między nami wszystkimi tu dziś zebranymi, a światem duchowym. Ujrzyjcie teraz wodę w pojemnikach. Zechcijcie, by została ona przekodowana, by dotknięcie jej przez Ducha Świętego przyniosło wam zdrowie, szczęście i równowagę energetyczną, harmonię, bez której nie sposób poprawnie się w życiu odnaleźć. Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko przygotowuje się do przemiany.
Zauważcie, jak przy każdym wdechu wasze odprężone ciała wpływa niekończąca się fala energii, jak wypełnia stopy, jak burzy się i wznosi ku górze, jak podchodzi do łydek, do kolan, jak wlewa się w uda i nimi pnie aż do bioder, jak wzbiera, kipi i rozlewa się po całym brzuchu i dole klatki piersiowej, jak zalewa płuca, jak przedostaje się do barków i nimi kaskadą energetycznych strumieni spada ramionami wprost do dłoni. Druga jej fala wpływa do szyi i do głowy. Światła jest coraz więcej i więcej. Zalewa ono oczy i mózg. W końcu dociera do szczytu głowy i wnika w struktury energetyczne, uspokajając umysł, emocje i myślenie. Jesteście teraz przepełnieni ożywczą energią. Jest jej dużo, bardzo dużo. Możecie nią dysponować do woli, bo raz wypełnionego rezerwuaru nie sposób wyczerpać. Jego zasoby będą stale odnawiane. Pozwólcie na to, by cząsteczki, z których są zbudowane wasze ciała, te fizyczne i energetyczne, by te cząsteczki mogły się rozproszyć i unieść ku matrycy tworzenia. Tam na powrót zostaną obdarzone boskim zaufaniem i przeprojektowane tak, by nadać waszym ciałom i waszemu życiu nowy blask. Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko się rozprasza. Duchowe światełko przenika wszystkie wasze cząstki. Przenika także całą waszą egzystencjalną przestrzeń. Wszystko zostaje w niej oczyszczone i naprawione. Usuwane są także żyły wodne i wszelkie inne geofizyczne deformacje. Wymazywane są nawiedzenia i podobne im nieprawidłowości. Znikają z waszego życia niekorzystne zapisy ludzkich obecności, te życzenia i projekty, które miały wam przynieść przegraną, ból i niewolę. Wszystko się prostuje, wszystko zaczyna się wreszcie układać.
Oddychajcie równo i spokojnie. Kto chce, może otworzyć oczy i wstać.
Możemy otworzyć oczy. Ja wam tylko, moi drodzy, coś podpowiem.
Wszystko zostało już.
<clears throat> Wszyscy wielki mistrzowie mówią o tym, że docierają do początku, czyli do początku, kiedy było się stworzone. Tak naprawdę jest to grubsza sprawa, bo możemy dotrzeć do początku matrycy, która nas kształtowała, ona jest z XIX chyba wymiaru, jak i dotrzeć do słynnego łona. No, ono tam kiedyś było na skali numer 2, w którym tu siła matczyna wszystko tworzy, a z boku siła ojcowska wszystko planuje. I właśnie dzisiaj, moi drodzy, dotarłem tam z pierwszym działaniem, a to dzięki warsztatom, które się odbyły, bo tam pewne rzeczy się zaktywizowały. Wiedzieć to jedno, a doświadczyć tego to drugie. Dlatego ten czas, który będzie trwał u was, cały czas, no nie idzie przekroczyć tego tygodnia, to tak jakby góra, no nasze wyższe ja powiedzmy sobie, dało nam na to szansę, <clears throat> no nie? To działanie, które robimy, jest utrzymane w przestrzeni przez cały tydzień, ale ludzie, że zapominają o tym, że są święta, tracą się troszeczkę, czasami się smucą, czasami się martwią, bo akurat nie dostali makowca. No i wtedy jest ten stresik. I wtedy nie wierzą w to, że to działanie trwa. To działanie pomaga wam właśnie w utrzymaniu tego procesu zdrowienia. Ale teraz, moi drodzy, pojawiło się, to tak mówi się, kosmiczne łono. No nie tak samo jak łono kobiece. I ono trzyma. Jakbyśmy pomyśleli o jakiejś umownej wibracji i 100% to jest to, co początkiem jest wszystkiego, to kosmiczne łono ma 37%, a kobiece łono ma 2% i ze względu, że sięga do obszaru minus, też ma 37%. Dlatego jak wiele medytacji powstaje i idziemy na początek swojego narodzenia, to widzimy ogromne światło i Ojca, który stoi właśnie przy każdej rodzącej. Nie tego fizycznego, bo jego wypraszają na korytarz, tylko tego niewidzialnego. I tamtego światła, tego złota, bieli, tych rozmów jest bardzo dużo. No nie? Wtedy dusza ostatecznie już w ciele tam jest usadowiona. To właśnie to się dzieje i właśnie w tej chwili takie coś was otacza i będzie otaczać przez tydzień. Więc choćby z tego powodu siła tego, co robimy, jest o 80% większa. Więc mówimy tutaj już nie o wzmocnieniu uzdrawiania, ale także przemiany. Bardzo dobry wynik, a więc oznacza to, że będziemy już na tym poziomie działać zawsze i może nam się uda, no kiedy się powinno udać, to łono na 100% doświadczać. Dzisiaj to tak od 30 do 60, o, do 60, bardzo dużo. Oj, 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 będę musiał, no ale to tak z warsztatami by pasowało, bo tam żeśmy tworzyli właśnie zejście mocy i to też z początkiem wszystkiego był tam czarny, taki duży obsydian połączony za sprawą przewodników, którzy przyszli. Dobrze, moi drodzy, życzę wesołych świąt, zdrówka, a jeszcze wodę zobaczę. Moi drodzy, próbujcie tę wodę. Ja czemu? Dzięki temu, że jest słono, jej programowa skuteczność wzrosła trzykrotnie, więc skuteczność tak w uzdrawianiu gdzieś o 40%. No to już wiecie, jak to się robi? Ja to próbowałem ją kiedyś. Na przykład macie coś, smarujecie czymś i spróbujcie, jak macie coś podobnego też, to posmarujcie też tą wodą. Bo właśnie wiele osób, ja nie chcę o tym oficjalnie mówić, bo to nie chodzi, żeby z maści nie korzystać. Lekarz ma zawsze rację, ale możecie też posmarować drugie jakieś takie miejsce albo na coś, czy na włosy zastosować i sprawdzić, czy to coś daje. Tylko pamiętajcie, że tutaj ma być, się wierzy, choćby to się mało poprawia, ale to jest ten klucz. Ma być. Chcemy. Dobrze, moi drodzy. Wyszło dobrze, a to oznacza, że naprawdę dzieją się malutkie cuda i niech te cuda zaczną się też dać w waszym życiu, bo przy czymś takim tam na pewno wiele zostało zmienione po to, byście się obudzili lepsi, żeby ten dzień każdy następny był taki świąteczny, abyś tam skrzydełka rosły, oby nie za duże, bo poobcinają, nie? Nikomu by się to nie spodobało. Takie, żeby energetycznie były widziane. To okej, to możemy z takimi chodzić, bo dzięki temu z automatu po prostu, od tak sobie, będziemy lepsi. I to, moi drodzy, jest, jak widzimy, proste. Wystarczy chcieć. Ale...